Kewin Nowacki, mmafistspl. Znajdujemy się w Centrum Kultury w Białogardzie po konferencji przed dziewiątą rundą, a moim rozmówcą jest Maciej Berkieta. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć, witam.
Na tej gali zmierzysz się z reprezentantem Koszalina, Adrianem Wieliczko. Co mógłbyś powiedzieć o tym pojedynku?
Tak, jestem mocno przygotowany, cały czas w toku, codziennie trenuję. Rywal miejscowy, więc na pewno będzie mieć dużo kibiców. No i tak to wygląda. Trzeba zasuwać i czekać. <laughs>
Przygotowujesz się w klubie mmataleo Słupsk.
Tak jest, dokładnie.
I właśnie co mógłbyś powiedzieć o swoim klubie, jak oceniasz go?
Mam bardzo dużo sparring partnerów w mojej wadze, że tak powiem. Niczego mi nie brakuje i nic, tylko trenować.
Gala Sportów Walki w Białogardzie jest tutaj, tak można powiedzieć, lokalnym świętem. Będzie na pewno cała pełna hala. Ty toczysz pojedynek jeszcze w formule amatorskiej.
Dokładnie.
I jak wyglądają twoje plany? Do kiedy planujesz bić się amatorsko, a kiedy chciałbyś przejść już na zawodowstwo?
Jestem już dość doświadczonym zawodnikiem. Mam kilka stoczonych walk, że tak powiem. Myślę, że już może w przyszłym roku. Zobaczymy, jak po tej walce wszystko się potoczy. Oby ręka powędrowała do góry i zobaczymy, co dalej.
Jeszcze chciałbym podpytać o klub. Kto jest twoim głównym sparring partnerem pomagającym ci w przygotowaniach?
Głównym sparring partnerem jest dużo zawodników i chłopaki walczą zawodowo i wielu amatorów. Usłyszycie o nich na pewno. <laughs> Klub mmataleo ze Słupska.
Gala, jeszcze nawiązując do gali sportów walki w Białogardzie, w walce wieczoru odbędzie się walka w czołówce kategorii półciężkiej w Polsce. Marcin Łazarz podejmie Piotra Kalenika. Co mógłbyś powiedzieć o tym pojedynku?
Marcina Łazarza znam, oglądałem jego walki, obserwuję, bardzo mocno mu kibicuję i myślę, że sobie poradzi, że da radę, będzie bardzo mocna walka.
Sam Marcin mówi, że ma właśnie tendencję, że często walczy z zawodnikami o pseudonimie Hulk.
Tak jest.
Już chyba dwukrotnie nawet walczył.
Dokładnie. Z irańskim Hulkiem, bardzo mocnym zawodnikiem.
Ostatni pojedynek... Tak. Niepokonanym do tego, który...
Dokładnie, a był blisko pokonania.
Tak jest. Ten pojedynek był bardzo wyrównany i z tego co pamiętam poszli na decyzję i to chyba nawet nie jednogłośną.
Dokładnie. Mhm.
A wiadomo, jak to w Rosji wygląda pod względem decyzji.
Mhm.
Ciężko tam naprawdę ugrać sobie to.
To prawda, to prawda. No zobaczymy.
Także bardzo dziękuję Ci za ten wywiad. Jeśli masz ochotę kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to bardzo proszę.
To ja dziękuję. Pozdrawiam całą załogę z klubu mmataleo, najbliższych i do zobaczenia 23 listopada w Białogardzie.